Otóż, proszę Państwa, Pakt Północnoatlantycki to jest taka organizacja, która umówiła się, że tworzymy Pakt Północnoatlantycki dla obrony suwerenności i niepodległości krajów zrzeszonych w pakcie za pomocą środków zgromadzonych na poczet tego bezpieczeństwa w wysokości nie mniejszej jak 2% budżetu przychodu PKB, krajowego brutto. I proszę Państwa, przez dziesiątki lat, i tutaj jeszcze dodam, że w tym pakcie jest napisane, że dowódcą wojskowym tego Paktu Północnoatlantyckiego musi być zawsze Amerykanin, ponieważ oni zakładali, że jak się trochę kurz opadnie po II wojnie światowej, to Niemcy zaraz zaczną grzebać w Europie. Więc się oczywiście, że to się sprawdza, co tu dużo nie powiedzieć. Zawsze jak Niemcy zaczynają grzebać w demokracji europejskiej, kończy się to wojną i milionami trupów. Natomiast co do istoty, Niemcy od lat nie płacą, proszę Państwa, składek w takiej wysokości. Oni płacą symboliczne pieniądze. I pojawiła się Polska Jarosława Kaczyńskiego, między innymi pod przywództwem Jarosława Kaczyńskiego, która zdała sobie sprawę z tego, jak wielkie zagrożenie jest ze strony Rosji i zaczęła prowadzić politykę. Przypomnijcie sobie Państwo, najpierw był atak Platformy Obywatelskiej oraz wszystkich tych akolitów jej na Prawo i Sprawiedliwość i nie tylko, bo i na Kukiz15 i tak dalej, i tak dalej, że uszczelniają granice, że jakieś wielkie wały budują, a nie wielkie płoty i tak dalej, i tak dalej. Oni byli wrogami uszczelnienia granicy, a dyrektor Frontexu, który przyjechał i powiedział, no super, granice europejskiej bronią, został wyrzucony na zbity łeb ze struktur Unii Europejskiej, bez pracy gość został. To samo się stało we Włoszech. Niemieckie statki wożą tych ludzi, proszę Państwa, na brzeg Lampeduzy i Włoch. I teraz do brzegu. Proszę Państwa, żeby nie płacić tych 2%, Niemcy zbudowali kolejną strukturę finansową, która zapłaci za nich. To jest proste jak gwizdek. Otóż oni nie zapłacą tej składki, ponieważ powstanie unijne zobowiązanie wobec Paktu Północnoatlantyckiego i alternatywne działanie dla Donalda Trumpa. I teraz tak, przemysł niemiecki jest zadowolony, dlatego że, uwaga, niemiecki bank centralny, czyli czytaj Europejski Bank Centralny, wydrukuje setki miliardów złotych, jak to Donald Tusk pokazywał, to są boiska pieniędzy.
Po to, żeby za te pieniądze z marżą były kupione, proszę Państwa, sprzęty we Francji, nie daj Boże, bo to nic nie działa, i w Niemczech, nie daj Boże, bo to też ledwo co działa, proszę Państwa, i obciążone będą tym państwa inne, które zapłacą za tworzenie armii francuskiej i niemieckiej, nie polskiej, nie czeskiej czy słowackiej, niemieckiej. Pytam się, ile czasu trzeba, żeby zmienić nazwę z Bundeswehra na Wehrmacht? Ile czasu trzeba, powiem? Ile czasu?
Sposób jest prosty, ale on może być jeszcze prostszy, bo takie też są analizy, że po prostu będzie tak, że Polska dalej będzie wydawać te 5% PKB, czyli bardzo dużo na armię, na zbrojenia, a Niemcy pozostaną przy swoich wydatkach, żeby tam poziom życia nie spadł, tylko że wezmą sobie kontrolę nad polską armią. I po co oni mają wydawać, po co mają się zbroić, szczególnie, że niespecjalnie chcą walczyć w tej chwili, czy tam można by socjotechnikę zastosować i przy tak zmanipulowanym społeczeństwie pewnie szybko by się tak zindoktrynowało, że one chciałoby nawet walczyć i tam umierać za Bóg wie co, za Zielony Ład, za LGBT, ale to się nie chcą, a łatwiej, żeby to Polacy umierali, tylko żeby komenda była niemiecka, pieniądze i żołnierz polski, bo do tego się mniej więcej sprowadza pomysł europejski.
Oni mają wprawę. Ale proszę zwrócić uwagę. Ja chcę zwrócić Państwu uwagę, że Niemcy mają już z tą armią europejską trochę doświadczeń z II wojny światowej, bowiem taka Holandia wystawiła kontyngent w ramach Waffen-SS blisko 70-tysięczny, Francuzi 50-tysięczny. I proszę Państwa, chcę Państwu powiedzieć, że za sprzęt, który zużywano w czasie wojny, po wojnie Niemcom te kraje zwracały pieniądze. I powiem Państwu, tylko Polska nie brała w tym udziału. Więc nie, żaden komponent niemieckich sił zbrojnych w postaci Waffen-SS, nie wiem, jakoś Warszawa na przykład, nie brał udziału, choć takie rozmowy były brane, to Polacy nigdy nie ważyli się do takiej zdrady narodowej. Więc oni już mają wprawę. I oni idą w tym samym kierunku, tam się nic nie zmienia, tam trzeba tylko Adolfa Hitlera. Ja myślę, że ten Adolf Hitler gdzieś jest, tylko on po prostu zwyczajnie sobie teraz w tej chwili czeka. Kto wie?
Nowy, nie to, że ten, bo tamten gdzieś tam.
Nie, nie, nowy, on czeka, on czeka, proszę Państwa. Oni cały czas mówią o niemieckich terenach wschodnich. Oni cały czas, bez względu na wszystko, geszefciarze inwestują do linii Wisły, a nie za linię Wisły i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, ten plan idzie. My musimy obalić rząd Tuska i to niebawem. Tylko musimy mieć swojego prezydenta, a więc musimy iść do wyborów, a potem musimy się wziąć za po prostu realpolitik, czyli musimy obalić rząd Tuska.
To w takim wypadku na koniec wróćmy do kampanii i zaczniemy co nieco humorystycznie.
Po schodach tych czerwonych z pałacu festiwalowego, tam fotografowie, bla, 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 wielki gwar i słyszę 50 metrów od schodów, słyszę z akcentem i zdaniem: Pan Daniel, pan Daniel, a wy знаете, kto będzie waszym prezydentem? My udajemy, że nie bardzo wiemy. I krzyczy, no какой-то Duda, jakiś to Duda, powie, krzyczy Rosjanin. No tośmy tak niby to odebrali niezbyt wesoło. A wy знаете, pan Daniel, kto завтра утром первый пошлет телеграммку z pozdrowieniem? No i wtedy my w troje, Krysia i ja i ów dziennikarz rosyjski, Władimir Władimirowicz Putin. I skazał maładec żurnalista.
Tak to wystąpił. Ja muszę powiedzieć, że byłem Daniel Olbrychski oczywiście. Wcześniej była jego żona też ciekawa. Ja muszę powiedzieć, że trochę współczuję Rafałowi Trzaskowskiemu, bo masz wiec wyborczy. To było w Grodzisku Mazowieckim. I wiesz, że kampania polega na tym, aby żadnego błędu nie popełnić. I nagle jakiś kompletny dekiel daje mikrofon Olbrychskim i ty już wiesz, że masz kłopot. I ty już wiesz, i on tak stoi, ale ustał to. Ustał, wytrzymał do końca. No tak, znaczy tak na marginesie chyba pan Olbrychski nie zwrócił orderu Puszkina, który dostał od Putina. No ale może zwrócił, nie wiem, to w sumie ciekawe.
Wiesz,
Tak to było. Folklor kampanijny, panie pośle.
ja mam z Olbrychskimi tutaj własne wspomnienie, bardzo przykre wspomnienie, patriotyczne wspomnienie.
Panie kandydacie.
Oni są patriotami, ale wtedy, kiedy im się płaci. Tak jest moje zdanie na ten temat. Zresztą większość aktorów tak ma, że zawód aktora to jest taki specyficzny zawód, że płaci mu się za to, co mówi. I to jest ich zawód ogólnie, że im się płaci za to, żeby mówili, co im się każe mówić, albo co im się każe przeczytać i się nauczyć na pamięć. Od cała inteligencja i oni opowiadają albo co widzieli, albo co przeczytali. Natomiast rzadko kiedy oni mają własne zdanie. Oni odnoszą się zawsze do jakichś takich form, że tak powiem, które potem przynoszą takie teksty, że z żoną jak idziemy na przykład gdzieś po Paryżu, to po cichu mówimy, żeby ktoś nie usłyszał, że mówimy po polsku. Więc mi jest za polską kulturę trochę wstyd, bo po pierwsze Daniel Olbrychski Łomnicki, to są już aktorzy, którzy już odchodzą, natomiast którzy jeszcze coś stworzyli. Natomiast to aktorstwo, które teraz powstaje z tych krótkich form, że tak powiem, filmowych, no, z aktorstwem już naprawdę mało wspólnego ma. I te epickie dzieła, na które kiedyś Polskę było stać, dzisiaj, proszę Państwa, już Polski nie stać, bo nie ma komu grać tam w tych epickich dziełach. A Daniel Olbrychski kiedyś, proszę Państwa, rozmawiałem z tą właśnie jego żoną na temat inicjatywy Husaria przed Pałac, bo ten od ładnych kilkunastu lat chodzi za mną i jakoś nie mogę się przebić z tym pomysłem, że wtedy, kiedy głowy państw odwiedzają Rzeczypospolitą, a szczególnie Pałac Prezydencki, przed Pałacem Prezydenckim razem z żołnierzami Kompanii Honorowej stoi dwóch spieszonych husarzy jako świadectwo polskiej historii. I wtedy, kiedy za Komorowskiego jeszcze do Daniela Olbrychskiego zwróciłem się z prośbą, żeby pomógł w tym wspaniałym pomyśle, bo to jest wspaniały pomysł. Ja mówiłem wtedy tej pani, proszę mnie skontaktować z Danielem Olbrychskim, bo ja nie muszę być autorem tego. Chodzi o to, żeby oni stali po prostu, nie? To powiedziano mi, że oni takimi pierdołami się nie zajmują, że dla nich to jest temat polityczny, więc oni nie będą w tym brali udziału. No więc chodzi o to właśnie, tak. Ja jako prezes browarów wtedy do nich występowałem, to pewnie o to chodzi, co pokazałeś. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze wiadomo. No więc my mamy z takim patriotyzmem wśród aktorów do czynienia. I powiem, czym ich więcej w pokazywaniu, tym gorzej dla Trzaskowskiego. Życzę mu takiego samego upadku moralnego, jak właśnie Olbrychski, do którego z całą pewnością zadzwoni, bo jak słychać po akcencie, rosyjski to jego drugi język.
Rzeczywiście zna rosyjski, nawet się nie wypierał, że znać lepiej niż angielski i że nim mówi.
Bo my wszyscy się uczyliśmy rosyjskiego, tylko niektórzy, tak jak ja, nie chcieli się go na siłę nauczyć.
A niektórzy tam trochę profitowali, bo kiedyś to było skuteczne.
Tak, tak.
No dobrze, panie pośle, panie kandydacie, to już na koniec, jakie pańskie aktywności, co się teraz będzie działo w kampanii prezydenckiej Marka Jakubiaka?
No muszę powiedzieć, że no niestety podwozie troszkę schowałem, bo wirusowe zapalenie oskrzeli mnie dopadło. Lekarz mnie skrzyczał, bo mówi, że 5 minut przed zapaleniem płuc byłem. Więc ja dochodzę do siebie, jeszcze przyszły tydzień muszę antybiotyki brać. No i pewnie pojadę. Byłem teraz na Podkarpaciu, ale super, no pełne sale, słuchajcie, no może nie pełne, no ale powiem, że blisko 600-700 osób przyszło na 3 spotkania No i jestem pod wrażeniem. No to są 3,5 godzinne spotkanie przyjaciół w Rymanowie na przykład. Nie wiem, czy wiecie, że jest taka miejscowość mała na Podkarpaciu. Słuchajcie, prawie 2 godziny z 3 godzin rozmawialiśmy na temat historii. W ogóle zeszliśmy z polityki. Rozmawialiśmy na temat polskiej sytuacji, miejsca Polski w Europie. Gdzie powinniśmy znaleźć sobie, to są tak politologiczne dyskusje, że ja byłem pod takim wrażeniem poziomu, że te wszystkie spotkania tego Trzaskowskiego z tymi ludźmi takimi wpatrzonymi, z tymi takimi, wiecie, gałami nic nie rozumiejącymi, to w ogóle to są dwa światy. My rozmawiamy o Polsce, a nie o Trzaskowskim. My rozmawiamy o problemach do rozwiązania i sposobach ich rozwiązania, a oni o dyrdybałach. I tu ci powiem, że naprawdę w zabawny sposób traktują wszyscy dosłownie na Podkarpaciu billboardy, które się pojawiły Trzaskowskiego. Podkarpacie budujemy, uważaj, nie zgadniesz co. Centralny Okręg Przemysłowy.
Tak jest. Tak jest hasło.
Ty kumasz, taka jazda, facet kibla nie potrafi postawić porządnego, a on Centralny Okręg Przemysłowy będzie budował.
A to
No to paranoja ma jakieś granice, powiem wam. Mamy z chorymi ludźmi.
rzeczywiście jest takie hasło, ale mało kto w to wierzy, ale to ciekawe, że tam się pojawiły takie billboardy. To jest...
No, tylko tam. I zobacz, w mediach nigdzie tego nie ma. Ja to ujawniłem na Twitterze, pokazałem zdjęcie tej kampanii, ale to jest jakieś szaleństwo po prostu.
Nie,
No. Proszę Państwa, to budowanie Centralnego Okręgu Przemysłowego to nie są miliardy, to są biliony. I on mówi, że jak on prezydentem zostanie z budżetem 320 milionów, on wybuduje Centralny Okręg Przemysłowy. Trzeba mieć po prostu coś z głową nie tak, no.
No Warszawa to nie jest jakieś centrum inwestycji publicznych za Rafała Trzaskowskiego, a na pewno są to tanie i oszczędne i takie racjonalne inwestycje, no ale może ma rozmach, zobaczymy.
Wielki, tak.
Tak czy inaczej kampania Rafała Trzaskowskiego, no trochę formalnie stoi, są spotkania, ale raczej zamknięte, trzeba mieć trochę szczęścia albo sprytu, żeby się na takie spotkanie dostać, a w sondażach mu przestało spadać, więc może jest w tym taka metoda, że oni uznali im mniej Trzaskowskiego, im mniej spotkań, im mniej ryzyko, im mniej podejmowania ryzyka, że będzie wpadka, tym lepiej.
A propos sondaży, to muszę Państwu powiedzieć, że są państwa, gdzie sondaże są zabronione, ponieważ sondaże to jest narzędzie do kształtowania opinii publicznej. I powiem Wam, że ten wyścig na temat, kto zamawia sondaże, po prostu już zaczyna być obrzydliwy. Nie? To jest tak, że złapaliśmy TVN, jak zmienia nazwiska pod słupkami. Przecież to już żeśmy przechodzili chyba ze 2 lata temu, tak mi się wydaje, że to było partią politycznym. I tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, Powiem tak. Są przerażeni, dlatego że oni przegrywają te wybory. I być może w pierwszej turze Trzaskowski więcej dostanie, dlatego że prawej strony jest więcej. Natomiast nie będzie pierwszej tury. Proszę wybić sobie to z głowy. Głosujemy w pierwszej turze sercem i rozumem, a w drugiej turze wszyscy idziemy jak jeden głosować na tego, który więcej dostanie w pierwszej turze z prawej strony. Co to oznacza w istocie? Że do wyniku Trzaskowskiego nie ma czego dołożyć, bo nie ma czego dołożyć, a u nas jest przynajmniej kilku kandydatów, którzy poprą tego gościa, który wejdzie, bez względu na to, kto by nie był, czy Mentzen, czy Nawrocki, czy Jakubiak, czy Braun, czy ktokolwiek inny. Głosujemy na tego, którego społeczeństwo postanowi wprowadzić do drugiej tury. I tyle gadania. I oni przegrają właśnie dlatego, że my się zjednoczymy, a tam się nie ma już komu jednoczyć.
I tak to będzie wyglądać arytmetycznie. No dobrze, my widzimy się za tydzień, wracamy w piątek, zobaczymy, jaka będzie dynamika polityczna za ten piątek, przez ten tydzień. Dużo się może wydarzyć, bo kampania wchodzi w swoją decydującą fazę. Teraz będzie rejestracja kandydatów, zobaczymy, ile osób będzie, będzie na pewno Marek Jakubiak, ale jest też kilkoro innych kandydatów.
No tak. To wie, no jak zbiorę podpisy, no znaczy no 100 tysięcy mogę zebrać, ale jak mi komitet powie, że mnie nie rejestruje, to mnie nie zarejestruje, no i tyle, no.
Dlatego tak, można się włączyć, a właśnie jak się zbiera podpisy?
Zbieramy podpisy jeszcze.
Jak się zbiera podpisy na Marka Jakubiaka?
Słuchajcie, no wystarczy zebrać kilkanaście podpisów, ja tam nie chcę zawracać wam głowy, natomiast ja mam adres biura poselskiego, proszę mi przysłać w kopercie listem zwykłym po prostu, listy poparcia i tyle. No. Ja tam powiem ci, Łukasz, że te 150, 200, 250 listów dziennie odbieram. To są jednak, co by nie powiedzieć, wczoraj odebrałem mało, 1320 natomiast podpisów. Natomiast bywają dni, kiedy mam 3000 podpisów. I powiem, że każdy jest naprawdę, akurat schowałem dzisiaj, pokazywałem wczoraj w moim programie, że są ludzie, którzy ręcznie sobie tabelki malują. I ciekawy jestem, jak PKW się zachowa. Nie zachowujcie się jak świnie. Po prostu zwyczajnie ludzie czasami nie mają drukarek, mają chęć poprzeć. Najważniejszy jest podpis, adres i tak dalej. No i to wszystko jest. Trzeba po prostu zwyczajnie uszanować takie poświęcenie. No. I człowiek mi jeden podpis przysyła. Kumasz, jaka jazda jest. Widać, to jest 52 rocznik. Zrobił tą tabelkę, to z pół dnia robił. Napisał, poszedł, zaniósł na pocztę, wysłał, zaadresował. No, jestem naprawdę pod wrażeniem. Dlatego bardzo proszę, ostatnie dni zbieramy podpisy, wysyłacie na 03 910 Warszawa.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.